Witam serdecznie na kanale Moje EDC. Dzisiaj zapraszam Was do recenzji tego oto ciekawego foldera od firmy Kizer, a konkretnie jest to model October w wersji z okładkami z micarty. Na początek oczywiście porównanie wielkościowe i tym razem zacznę od Victorinoxa 91 mm, konkretnie model Tinker, Ontario Rat 1, który jak widać jest znacznie, znacznie większy. Spyderco Delica 4, już tutaj wielkościowo bardziej zbliżony jest Kizer October do Deliki, no i oczywiście Sanremu 710. Tak to się prezentuje, jeśli chodzi o sam rozmiar noża. No a teraz standardowo pora na plusy i minusy. Jak zawsze oczywiście zacznę od plusów. No i pierwszy z nich to jest sam wygląd, który moim zdaniem jest dosyć atrakcyjny, zwłaszcza jeśli chodzi o głownię. Ma ona tutaj dosyć ciekawe kształty, dodatkowe elementy, akcenty, które ten kształt urozmaicają. No, mi się to bardzo podoba. Myślę, że nie tylko mi, wielu osobom ten kształt, tutaj ten profil tego noża, tego foldera, tej głowni może tutaj przypaść do gustu. Mamy tutaj wycięcie, takie wyżłobienie w głowni. Tu również jest taki dodatkowy akcent stylistyczny, który no, sprawia, że po prostu mimo tego, że mogły to być po prostu dwie proste linie, tutaj trzecia i byłoby tak zwyczajnie, można śmiało stwierdzić, nudno. Tutaj jednak tak nie jest. Są dodane te elementy stylistyczne, akcenty, które po prostu sprawiają, że ten nóż prezentuje się bardzo fajnie, również w pozycji zamkniętej. Jak dla mnie też to wszystko ładnie, fajnie się tutaj spina, układa i generalnie za wygląd ode mnie plus. Kolejny plus to jest bardzo dobra mechanika. To już myślę, że mieliście okazję zaobserwować przy okazji odpakowywania tego noża, gdzie tutaj już była tak naprawdę, jeśli chodzi o tę głownię, to była wręcz gilotyna. Teraz z racji tego, że musiałem się trochę pobawić tutaj w centrowanie, trochę ten pivot mocniej skręcić, już może aż tak bardzo gilotynowo nie jest, ale dalej muszę przyznać, że jeśli chodzi o mechanikę, to jest tutaj naprawdę bardzo płynnie, gładko i nóż i dobrze się otwiera, i również fajnie się zamyka. Oczywiście to wszystko jeździ tutaj na łożyskach, ale to już możecie zobaczyć w nagraniu z rozkręcania tego noża. Tam więcej szczegółów pod względem tego, jak to wszystko jest skonstruowane. Kolejny plus to jest stosunkowo niewielka waga. Mamy tutaj folder, no moim zdaniem chyba mogę śmiało powiedzieć, takich średnich rozmiarów, może średnich mniejszych, porównywalny wielkościowo do Deliki. A jeśli chodzi o jego wagę, mamy tutaj poniżej 100 gramów, dokładnie 92,7, więc jeśli o ten parametr chodzi, to również jest to spory plus.
Kizera Octobera, ze względu na to, że po prostu nie czuć go specjalnie w kieszeni, a jednak kawał noża mamy tutaj do użytkowania, kawał głowni również do cięcia, do wszelkich prac jest tutaj dla nas dostępny. Kolejny plus to jest flipper, który moim zdaniem jest bardzo ciekawie tutaj rozwiązany, zaprojektowany, ponieważ nie tak jak większość flipperów wystaje nam tutaj gdzieś z głowni i w momencie, kiedy nóż trzymamy w kieszeni, po prostu może nas tutaj dźgać, czy też dźgać różne inne rzeczy, które akurat w samej kieszeni co folder przenosimy. Tutaj jest on wkomponowany w rękojeść, jakby wzdłuż tej rękojeści, trochę jak front flipper, ale jednak nie, jednak tutaj nie śmiałbym nazywać tego front flipperem, po prostu jest to flipper talerza ukryty sprytnie w tym wycięciu w rękojeści, dzięki czemu kiedy głownia jest złożona, to on tak naprawdę no, może trochę minimalnie tutaj ponad tą linię wystaje, ale jest to zupełnie niewyczuwalne, nieprzeszkadzalne. No i moim zdaniem jest to o wiele, wiele wygodniejsze w codziennym przenoszeniu, przy sięganiu po ten nóż, niż taki zwykły, standardowy, wystający tutaj do góry flipper. Kolejny plus to są właściwości tnące. Tutaj na te właściwości tnące składa się przede wszystkim stal na głowni. Tutaj mamy stal CPM 20CV. No i również szlif jest tutaj dosyć cienko, fajnie wyprowadzony, dzięki czemu cięcie tym nożem naprawdę sprawia dużo przyjemności. Nie ma tutaj żadnego problemu, nie trzeba się męczyć, dokładać jakiejś dodatkowej siły, żeby przeciąć jakieś grubsze, twardsze materiały. Śmiało, wygodnie, przyjemnie się tym pracuje, więc tutaj za te właściwości tnące ode mnie jak najbardziej plus. Kolejny plus to jest wygodny dostęp do liner locka w celu złożenia noża. Tutaj jest odpowiednio duże wycięcie w głowni. I co ciekawe, często jest tak, że takie wycięcie może niestety mieć negatywny wpływ na ergonomię. Tutaj tego negatywnego wpływu nie ma, jest to na tyle dobrze zrobione, przemyślane, ponieważ listek liner locka jest tutaj na krawędziach zaoblony, więc nie rani, nie kłuje, nie dźga palce w momencie, kiedy chwycimy ten nóż, jak chcemy trochę ciężej nim popracować, mocniej go chwycimy, żeby mieć tą pewność chwytu. Nic tutaj złego się nie dzieje, a również to wycięcie jest na tyle duże, że odblokowywanie tej głowni jest bardzo wygodne, nie sprawia żadnego problemu, nie trzeba gdzieś tutaj kciukiem szukać tego miejsca, wpychać go między dwie okładki, żeby po prostu ten listek blokady odciągnąć. Tutaj czegoś takiego nie ma, jest to bardzo wygodne. Kolejny plus to jest to, o czym już przed chwilą wspomniałem, czyli ergonomia. Ergonomia, która tutaj jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie, zwłaszcza jeśli chodzi o ten klips, który jest tutaj w tym chwycie bez wykorzystania tego finger choila jest niewyczuwalny. A jeszcze tylko sprawdzę.
I również w tym chwycie, przy wykorzystaniu finger choila też ten klips jest praktycznie niewyczuwalny. Ja nawet mam wrażenie, że jakby go po prostu tutaj nie było, nawet jak mocniej ścisnę, nic mi się tu nie wrzyna, nic nie dźga mnie w dłoń, nic mi tutaj nie przeszkadza, mogę śmiało, mocno trzymać, ciężej pracować tym nożem, więc jeśli chodzi o ergonomię, to tutaj bardzo duży plus ode mnie leci dla tego foldera. Mam jedno zastrzeżenie, ale to do tego wrócę przy okazji minusów. No i jak jesteśmy już przy ergonomii, przy tym znikającym w dłoni klipsie, no to tutaj plus ode mnie za ten klips. Jest to deep carry, chociaż kawałek noża jednak wystaje, bo nie jest on zamontowany, że tak powiem, najwyżej jakby się dało. Jeśli chodzi o rękojeść, nie ma tutaj z tym dla mnie żadnego problemu. No ale przede wszystkim to, że ten klips jest bardzo dobrze wykonany, nie ma tutaj zbyt wysokiej rampy, co też jest istotne, dzięki czemu nie zahacza nam o inne elementy, chociażby o karoserię samochodu przy wsiadaniu, czy inne rzeczy. Nie ma tutaj zbyt dużego ryzyka. Również wkładanie, wyciąganie bezproblemowo. No i ta ergonomia, tak, czyli ten klips po prostu znika sobie w dłoni w momencie, kiedy ten nóż chwycimy. Więc za to również idzie plus. Tyle jeśli chodzi o plusy, teraz pora oczywiście na minusy. No i pierwszy z nich w odniesieniu do tej ergonomii, o której przed chwilą wspominałem, to jest jak dla mnie zbyt duży ten finger, czyli a konkretnie chodzi mi o ten odstęp między palcem środkowym a wskazującym. W momencie, kiedy w ten sposób chwycimy nóż, żeby tutaj mieć większą kontrolę nad głownią podczas cięcia, no tutaj ten odstęp dla mnie przynajmniej, zaznaczę, że przypomnę, że mam dosyć chude palce, więc może to jest mój problem, może ktoś inny nie będzie tego miał, no ale to jest tutaj przeze mnie recenzowane, więc u mnie ten pewien problem był. Może nie są duży, można powiedzieć, że jest to pewna drobnostka, ale jednak nie czułem się zbyt pewnie i zbyt komfortowo ze względu na właśnie tę dużą przestrzeń oddzielającą te dwa palce. Wolałbym jednak, żeby tu było bliżej i wtedy czuję, że mam tą kontrolę jeszcze większą i jeszcze pewniejszy chwyt. A tak to niestety czuję, że tutaj no, ten odstęp jest za duży i tak bym trochę tracił tej kontroli, takiego, chociaż może samej kontroli nie, ale bardziej poczucia tutaj panowania nad tym ostrzem, tą głownią. No jest to pewien aspekt konstrukcyjny, tak to niestety wygląda, więc jeśli chodzi o moje chude palce, no to tutaj pewien problem z tym mam cały czas, więc ode mnie za to idzie minus. Kolejny minus to jest trochę dla mnie zbyt ostry jimping na flipperze. W momencie, kiedy lubimy sobie poklikać nożem, pootwierać go sobie, to po pewnym czasie po prostu zaczynałem odczuwać na palcu wskazującym, którego używam do otwierania, który po prostu za pomocą tego flipera ten głownię otwiera. Zacząłem po prostu to odczuwać, że tutaj mi cały czas to ściera opuszek mojego palca i to zaczynało z czasem sprawiać pewien dyskomfort. Jeśli oczywiście nie klikamy nożem, to to nie będzie żaden problem, bo wiadomo, wyciągniemy, otworzymy głownię, coś tam potniemy, popracujemy i chowamy i dopiero następny raz za kilkanaście minut, kilka godzin albo następnego dnia możemy użyć tego noża, ale jeśli lubimy sobie poklikać, to może sprawiać ten pewien dyskomfort. Dziwi mnie trochę też ostrość tego jimpingu na flipperze, ponieważ ten tutaj z kolei na grzbiecie głowni jest wykonany znacznie, znacznie lepiej. Jest bardzo przyjemny w dotyku, nie sprawia żadnego dyskomfortu, a również daje tutaj dobre podparcie dla kciuka i nie ma tutaj z tym żadnego problemu, więc trochę mnie dziwi fakt, że są to jakby dwa różne jimpingi zastosowane. Zobaczcie zresztą, jak tutaj to wygląda, wyglądają te przestrzenie. A tutaj no, jest to zupełnie inaczej zrobione. Te przestrzenie między tymi kolejnymi wcięciami są znacznie, znacznie mniejsze niż tutaj. No i zapewne przez to jest to po prostu znacznie wygodniejsze, więc jak dla mnie śmiało można było zrobić tego samego rodzaju jimping co na grzbiecie głowni, również przy flipperze. Kolejny, ostatni już minus to jest pewne zastrzeżenie z mojej strony do wyglądu, ponieważ nie do końca podoba mi się ta micarta, która z założenia miała być czerwoną mikartą. No i owszem, jest tutaj trochę tego czerwonego koloru, powiedzmy z tej strony więcej, z tej tutaj zdecydowanie mniej, ale jednak no moim zdaniem wolałbym, żeby to faktycznie było czerwone, powiedzmy tak jak tutaj na brzegu, żeby mniej więcej cała ta rękojeść w tym kolorze się prezentowała. Tutaj mogę podziękować jednemu z moich widzów, czyli Michałowi Dziubińskiemu, za dosyć trafne określenie tego rodzaju mikarty, jak on to określił, Bacon Edition. <laughs> I tutaj muszę się śmiało w 100% z tym zgodzić, że rzeczywiście wygląda to po prostu taki plaster bekonu. Może niektórym się podobać, może innym nie. Widziałem materiały, gdzie można po prostu za pomocą oleju tą mikartę nasączyć odpowiednio i wtedy ten kolor się udaje wyciągnąć. Ten bardziej taki czerwony, intensywny kolor daje się wyciągnąć. No ale generalnie nóż z pudełka z fabryki wygląda w ten sposób, więc jak dla mnie no, nie do końca atrakcyjnie. Stąd też minus.
Tyle jeśli chodzi o plusy i minusy. No i teraz w kwestii samego podsumowania. Szczerze powiedziawszy, jak tak patrzę na ilość plusów, jakie znalazłem w tym folderze, a minusów, ten stosunek to jest no, przynajmniej ponad 2 razy więcej plusów niż minusów, więc można chyba śmiało powiedzieć, że jest to całkiem fajny, udany folder. No i generalnie tak jest, takie są moje odczucia. Mam pewne zastrzeżenia oczywiście do tej ergonomii, do tego zbyt dużego odstępu między jednym a drugim palcem, jeśli chwytamy i wykorzystujemy ten finger choil, który tutaj jest duży, no i jest zaprojektowany do tego, żeby po prostu z niego korzystać. Ta wersja Micarty, ta Bacon Edition, też średnio, jeśli chodzi o mój gust, trafia do mnie. No ale to są, powiedzmy, pewne drobnostki, pewne takie moje spostrzeżenia, które nie każdemu muszą tutaj przeszkadzać i zdaję sobie sprawę, że wiele osób nie zwróci na to uwagi. Niektórym może się na przykład ta okładka, ten rodzaj micarty tak wyglądający bardzo spodobać. Ktoś, kto może mieć grubsze palce, być może nie zauważy tutaj tego odstępu, więc będzie bardzo zadowolony, a plusów tego noża jest naprawdę, naprawdę dużo. Poczynając od świetnej ergonomii, bardzo dobrych właściwości tnących, ciekawemu projektowi wizualnie, naprawdę to wszystko bardzo wygląda ciekawie, a jednocześnie stylistycznie jest i interesujące i nie jest też, przynajmniej jak na mój gust, mocno jakoś udziwnione. Flipper, który jest moim zdaniem bardzo fajnie rozwiązany, bez tego wystającego elementu, też bardzo fajny konstrukcyjny aspekt tego noża, mechanika również, więc no tutaj myślę, że jeśli komuś te drobne minusy, na które ja zwróciłem uwagę, nie przeszkadzają, to śmiało może tutaj zaryzykować i taki nóż sobie wypróbować nabyć. Więc jeśli chodzi o mnie, to jak najbardziej mogę go właśnie Wam, drodzy widzowie, polecić. Tyle jeśli chodzi o moją recenzję. Przypomnę, Kizer October w wersji z okładkami z czerwonej micarty, chociaż bardziej Bacon Edition micarty. Jak zawsze dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.